Welcome to my channel. Welcome back. Jesteśmy dzisiaj w mojej łazience i nagrywamy bardzo szybkie Beauty Vogue Secrets albo Vogue Beauty Secrets. Anyways, muszę umyć zęby. Dobra, jestem. Słuchajcie, będziemy się dzisiaj malować. Pokażę wam taki mój letni makijaż. Generalnie troszeczkę mam mało czasu, bo mam na to 20 minut. No i generalnie dla mnie makijaż letni 5 minut. No ale wiadomo, jak będę wam tu wszystko opowiadać i mówić co i jak, to troszkę mi się zejdzie. Dlatego lecimy z tym. Więc tak, ja mój makijaż zaczynam zawsze od pielęgnacji i już widzę, że nie mam jednej rzeczy. Używam aktualnie pod makijaż tego Glow Tonera z Charlotte, który uważam przepięknie pachnie i ja go kocham mieć na buzi i w ogóle on ma taką formułę zoom? No chyba nie zoom, ale ma taką mleczną formułę bardziej i o Boże, o Boże!
Oh my God!
Jak moja twarz jest w tym tonerze, to tak pięknie pachnie, przysięgam. I zaczynam sobie od pielęgnacji. Robię sobie całą buzię w pielęgnacji i potem dopiero przechodzę do makijażu, bo zauważyłam, na początku wiadomo. A, bardzo ważna rzecz, której nigdy nie powiedziałam. Ja nie mam do czynienia z makijażem nic. Zero. Nul. Po prostu jakby ja jestem osobą, która uczyła się wszystkiego sama, ewentualnie słuchała się porad swoich koleżanek, które mają talent, ja nie mam. Jakoś ten makijaż zawsze wygląda, ale nie znam się, więc jeżeli robię coś źle, tell me more. Możecie mi napisać w komentarzu. Ale prawdopodobnie tego nie zmienię, bo już mam to wyryte na pamięć od kilku lat i robię ciągle to samo. Dobra, jak nałożyłam toner, to robię coś takiego jak brwi. I dlaczego? Pewnie się zapytacie, że ej, a mówiłaś, że robisz pielęgnację, czyli jeszcze powinien być krem, jeszcze powinno być serum. Jest. Tylko serum nie wzięłam z pokoju. Mam. Serum również używam z Charlotte. Ja mam taką miniaturkę, dostałam od dziewczyn na wyjazd, której no używam dość sporadycznie, bo nie chcę jej sobie skorzystać, bardzo lubię to serum. Dlatego używam sobie go głównie w takich, wiecie, momentach, gdzie wiem, że mój makijaż musi wyglądać cały dzień dobrze i dzisiaj akurat taki jest dzień, bo jedziemy dzisiaj do Katowic na pewien festiwal, gdzie mamy po prostu być i powiem wam szczerze, że wyjeżdżam o 13:45 z Warszawy i dopiero o 3:00 wracam do łóżka, więc jak nie dopiero pod biuro, a potem dopiero do łóżka, także jeszcze dużo czasu, dużo czasu mój makijaż będzie musiał wytrzymać. Okej, i dlaczego robię najpierw brwi, a potem dopiero resztę? Ponieważ zazwyczaj zauważyłam, że jak nakładam tłuste produkty przed robieniem brwi, to potem te brwi się nie utrzymują. A jak zrobię najpierw brwi, a potem resztę pielęgnacji, to te brwi się utrzymują cały dzień. I oczywiście moim ukochanym produktem robię brwi. Jest to produkt od Benefitu.
Myślę, że klasyczek. Ja bardzo go lubię, dlatego że to jest jedyny produkt, który mi utrwala brwi dosłownie jak kamień. I musiałabym naprawdę wyprodukować bardzo dużo sebum, żeby te brwi się, że tak powiem, przestały układać. No ja je wyczesuję sobie w górę i to jest u mnie taki standardzik. Nie wiem, czy robię to dobrze, nie wiem, czy to ładnie wygląda dla Was. I don't even care. Mi się podoba, ale jeżeli mogę to robić jakoś lepiej, to mi też powiedzcie. Zazwyczaj po prostu używam tego produktu, chyba że mi się skończy, to wtedy nie. Wtedy mam jeszcze jeden zapasowy. No i co robię? Po prostu wyczesuję sobie brewki w ten sposób. Co to było to? Z jakiej to było w ogóle paczki? Skąd mi się to wzięło? Dobra, nieważne. Jak już je wyczeszę w ten sposób, to robię je tak lekko w górę, w górę, w górę. I jakby ta szczoteczka w ogóle ma takie zajebiste rozwiązanie. Ktoś ostatnio mi napisał komentarz pod Q&A. Zmęczyłem się początkiem. Ja też! Jak już sobie je tak wyczesałam, ja serio nie robię ich równo, nie robię ich w żaden taki, wiecie, konkretny sposób. Ja po prostu robię je tak, jak mi się podobają. Ta szczoteczka ma taki fajny motyw, nie wiem, kształt. Ona jak się ją tak bokiem jakby pokażę, widzicie? Tu jest płaska. I ja tą płaską częścią sobie jeszcze te brewki przyklepuję. Niesamowite, naprawdę. To będzie taki bardzo letni makijaż i uważajcie na to, bo ja naprawdę, żeby nie było, że ja nie używam podkładu, bo ja używam podkładu, ale po prostu nie w lato, nie jak mam opaloną buzię. Teraz nakładam serum, nie dotykam pipetą twarzy jak coś, jakby ktoś chciał to skomentować w jakiś sposób, nie dotknęłam. Serum nakładam na buzię, nie na brwi już, wiadomo. Boże, kocham, jak serum jest lepkie, serio. I niektórzy nie lubią tego uczucia, a ja realnie uwielbiam w momencie, kiedy czuję, że mam jednak tą rzecz na buzi. Jak już nałożyłam serum, nakładam moją ukochaną bazę z Charlotte Flawless Filter. Tylko niestety moja już jest w takim stanie. Nie wiem, jaki to jest numerek. 4.5. Ciemny, ale nie używam takiego zazwyczaj, jak jestem nieopalona. Zazwyczaj używam wtedy 2.5, ale 4.5 używam w momencie, kiedy jestem opalona, czyli teraz. I używam sobie go dość sporo, żeby sobie trochę przyciemnić tą twarz, bo ja jak używam SPF-a, to niestety, ale moja twarz się nie opala. Wiadomo, opala się, ale nie w takich kolorach jak moje ciało. Troszeczkę sobie tą twarz przyciemniamy w tym momencie. No i zazwyczaj robię jeszcze taki myk, tylko teraz tego nie zrobiłam, bo zapomniałam. Nakładam kremik. Kremik również z Charlotte. To nie jest reklama, po prostu dziewczyny są przekochane i wysyłają mi produkty. Uwielbiam te produkty i się cieszę jak dziecko za każdym razem, jak dostanę paczkę od Charlotte. Też nadużywam tych produktów. Tak jak mówię, to nie jest reklama, szczera polecajka. Jakby ja z tych produktów korzystam dlatego, że serio je lubię. Do bazy dokładamy kremik, znaczy który zazwyczaj mieszam najpierw z bazą. To jest w ogóle absurd, bo nikt tak nie robi, ale ja tak robię. Wymyśliłam to jakiś czas temu i mi się sprawdziło. I moja twarz generalnie jest nawilżona, przyjmuje wszystkie produkty tak jak należy, nie waży się nic, nic się tutaj nie ciastkuje, bo jestem nawilżona i jestem zbazowana, że tak powiem. Normalnie wleciałabym w podkład, ale zrobię Wam osobne Beauty Secrets. Będę już się malować tak konkretnie na jakieś takie eventy wieczorowe czy coś, czy po prostu będę używać podkładu i wszystkich tych rzeczy, których używam na co dzień, bo teraz to jest taki, wiecie, typowo letni make-up.
I teraz używam produktu z Lirene. Nie jest to żaden produkt z jakiejś wyższej półki cenowej, a wręcz przeciwnie, kosztuje tylko 20 zł i jest to Magic Cream, który się dostosowuje do koloru waszej skóry. I ja używam go dosłownie tyle. Wyostrzyło się? Nie. Ale wiecie, o co chodzi. I ja go używam latem, ponieważ latem generalnie, jak jestem opalona, nie lubię nosić podkładu. Pięknie rozświetla buzię, jest leciutki, nie zapycha mnie, dostosowuje się do koloru mojej skóry, więc nie muszę kupować podkładu konkretnego pod lato, tylko używam sobie tego, bo to się dostosuje do każdego tonu mojej opalenizny, więc jak widzicie, był biały, aktualnie jest w kolorze mojej skóry. I jak już go mam nałożonego, biorę się za korektor. Uwaga! Unpopular opinion. Gąbeczki z Hebe. Dużo słyszałam negatywnych opinii na temat gąbeczek z Hebe. Takie wiecie, klasyczne z Hebe, to po prostu tu mają napisane Hebe, macie milion kolorów, milion kształtów. I ja słyszałam naprawdę mega dużo rzeczy negatywnych na temat tych gąbeczek, a to są moje ukochane gąbeczki. Zawsze je kupuję. Ostatnio kupiłam z Rossmanna jakąś tam firmową, nie wiem jaką. Zapłaciłam za nią więcej i gówno jak siano, serio. Nie, w ogóle nie spodobało mi się. A tu mam taką moją ukochaną. Ona jest troszkę brudna, ale ja ją biorę, tylko po prostu od mojego użytkowania się nie doprała. Teraz wjeżdżam w korektor. Zazwyczaj używam korektora z YSL All Hours, ale mam troszeczkę jaśniejsze te korektory, więc przerzuciłam się na lato na Kylie Cosmetics, który dostałam kiedyś. Lubię go, ale wolę szczerze ten All Hours, bo on o wiele bardziej nawilża z YSL-a. Będę musiała się zaopatrzyć w ciemniejszy. Teraz aktualnie wróciłam z wakacji i dosłownie nie miałam czasu dosłownie, żeby się zaopatrzyć, tylko wzięłam po prostu pierwszy lepszy ciemny korektor i zaczęłam go stosować. Nakładam korektor sobie tutaj trochę pod oczy, w nosek, bo ja mam strasznie zaczerwienione, popękane naczynka i w ogóle mi się to nie podoba. Na jakieś niedoskonałości, czyli tutaj te trzy punkty, tu nakładam i na brodę nakładam. I wklepuję to gąbeczką. W ogóle już dochodzimy do końca. Jest właśnie mój makijaż na lato. Polecam, bo jest bardzo leciutki, fajniutki i uważam, że jeżeli nie potrzebujecie jakiegoś maksymalnego krycia, bo uwaga, ten CC krem nie kryje jakoś mocno. Wiadomo, jakby fajnie wyrównuje koloryt skóry, ale niedoskonałości nie zakryje Wam, więc nie nastawiajcie się kupując go, że to będzie wartość podkładu. Jest to letni makijaż, byle żeby pasował mi do koloru skóry. Normalnie też używam innych produktów, ale ostatnio przyciągnęły moją uwagę te dwa produkty z Stars się mówi chyba. Dostałam paczuszkę z ich współpracą z Wedla i powiem Wam szczerze, że te dwa produkty naprawdę mi siedzą. One mają super konsystencję i no generalnie ja jestem największym fanem Rare Beauty. Rare Beauty róże, moje ukochane, ale niestety mi się skończył. No i jak mam ten, to stwierdziłam, że nie będę wydawać kasy na nowy, tylko po prostu sobie wykorzystam ten. To są jakieś kolory konkretne. 01 Harmonia oraz 02 Definicja. Definicja, Harmonia. Róż, bronzer. Halo, zoom. Bronzer generalnie one są takie masełkowate. Nakładam sobie bronzer. Bronzer sobie nakładam pewnie jak się tego nie robi, ale jeżeli to robię źle, to mi napiszcie, może się nauczę czegoś fajnego. O, jak macie jakieś porady makijażowe, żeby mój makijaż wyglądał jeszcze lepiej, albo żeby był trwalszy, to dajcie znać.
Potem nakładam sobie tutaj. Muszę patrzeć, która jest godzina, ponieważ 35 minut wyjeżdżamy do Katowic. A ja jestem w domu. Później sobie robię nosek, trochę tak ciemnie go i nakładam jeszcze tutaj. Cześć guys, wracam w trochę gorszej jakości, ponieważ znowu mi się kamera przegrzała, jak to zawsze jak nagrywam długie formaty Canonem. Także Canon, popracuj proszę nad tym, żeby nie wyłączyła się kamera w momencie, kiedy nagrywam dłużej niż 20 minut z przegrzania. Dobra, teraz do czego przechodzimy, to do wklepania bronzera. Generalnie ja naprawdę robię taki bardzo wodnisty makijaż, że ja to tak nazywam, wodnisty. W sensie na mokro po prostu robię wszystko. Bardzo mało robię takich produktów w kamieniu czy w proszku, tak jak macie na przykład, nie wiem, no używam pudru i używam bronzera z takich stałych produktów, a nie na mokro. I powiem Wam szczerze, że to jest moja ulubiona jakby zabawa w makijażu. W sensie kocham robić makijaż na mokro, na sucho niekoniecznie, bo zawsze mi wyjdą jakieś plamy, się będę wkurzać za przeproszeniem. No, ale anyways, przechodzimy do różu. Róż też mam z tego The Stars or... Sorry, zaczęłam mówić od razu po angielsku, nie wiem czemu. Za dużo czasu za granicą. Okej, i różyk sobie wklepuję generalnie tutaj na twarz. Z tego różu jestem mniej zadowolona niż z bronzera i na pewno zaopatrzę się w Rare Beauty. Mam nadzieję, że niedługo mi się uda pójść na zakupy i to w końcu zrobić, bo ja się zawsze tak zbieram i zbieram. Ale robię sobie taką generalnie fake opaleniznę, spaleniznę bardziej, tak wiecie, jak się przypieczecie na słońcu, to robię coś w tym stylu. I sobie tu po prostu na nosku. Na nosku. Sorry, czasami po prostu jak się naoglądam tych wszystkich rzeczy w internecie, jak te dziewczyny wszystkie są takie bardzo kochane i w ogóle, to ja próbuję być taka jak one, a ja nie umiem być taka jak one, bo ja jestem po prostu zwykłą babą z Poznania. Ja nie umiem być taka słodziutka i ja po prostu jestem chamem, no. Ja wszystko robię chamsko. Na przykład wklepuję róż, zaraz mi oko wypłynie. Jest to tempo, natomiast jestem z niego zadowolona, bo się wyrobię chyba i nikt nie będzie na mnie krzyczał, że się spóźniłam. Następnie przechodzimy do moich ulubionych, znowu Charlotte. I love you, Charlotte. I love you so much. Generalnie na początku nie byłam do tych sticków przekonana. Przyznaję się bez bicia, że hejtowałam je, w sensie hejtowałam je. Bardziej miałam wrażenie, że tego produktu w ogóle nie widać na twarzy i tak dalej. Ale nic, ale to nic mi nie daje tak przepięknego glow i naturalnego jak te sticki. I warto w nie zainwestować. I może jakby to opakowanie nie jest jakieś wielkie, jak na kwotę, ale naprawdę warto w nie zainwestować, bo mało produktu, a rozświetla Wam tak buzię i tak się błyszczycie, jak psu jajca, a ja to kocham. Zamówiłam sobie jeszcze teraz takiego złotego, bo to jest taki bardziej rose gold. To jest dokładnie odcień... Kochani, macie do czynienia po prostu z debilem. Ja nie wiem, co to jest za odcień. Pillow Talk? To jest po prostu Pillow Talk? Czy to się nazywa Pillow Talk? Dobra, napiszę Wam w komentarzu, jak będziecie mieć pytania. Ale wjeżdżam w to. Generalnie nakładam go tak, wiecie, na różne miejsca sobie, na powiekę. O, Trochę za dużo. I pierwsze, co robię z tym produktem, to wklepuję go palcem, bo daje najlepszy efekt wtedy. I też nie chcę, żeby mi gąbeczka wciągnęła połowę tego produktu, więc wolę, żeby mi wciągnął palec ten produkt. Wklepuję sobie to w moje kości, moją twarz. Ja się lubię świecić, więc jeżeli nie lubicie takiego mega mokrego efektu, to nie nakładajcie go dużo, ale jeżeli lubicie, oh hell yeah, hell yeah, just po prostu nałóżcie to na twarz i zobaczcie to. You see? Glass skin. No nie wiem, od razu mam wrażenie, że moja twarz jest jakaś ładniejsza, jak jestem taka rozświetlona. Prawda czy nie? Napiszcie w komentarzu. Muszę wychodzić, dosłownie za 30 minut muszę być w biurze. Nakładam jeszcze na usta produkt. Nie powiedziałam, co to jest. Charlotte! Przysięgam, że to nie jest reklama. Przysięgam. Ja po prostu kocham te produkty i używam głównie tych produktów. Jeżeli chodzi o makijaż, moje dwie ulubione marki to jest YSL Top One, jakby jeżeli chodzi o podkłady i wszystko. I pomadki. No i drugą jest Charlotte. Okej, i teraz wiecie, w co wjeżdżamy już? W puder. Akurat puder mam z firmy innej tak zwanej. Jest to firma Huda Beauty. Mam tą małą wersję do pod oczy, bo kupiłam sobie ją, żeby mi się mieściła do kosmetyczki. I też chciałam sobie go wypróbować, zanim kupię tą wielką. I powiem szczerze, że bardzo go lubię. Utrzymuje mi wszystko. Ma super leciutką formułę, jeżeli mogę to tak nazwać. Fajna jest ta gąbeczka w ogóle. Patrzcie, że macie taką gąbeczkę i tutaj macie jakby... Możecie sobie ładować w oko puder, żeby się nie świecić. I ja go zawsze używam naprawdę dużo, a mam jeszcze, nie wiem, nie pamiętam, kiedy go kupiłam, chyba szczerze na Wielkanoc jakoś, w marcu. Cały czas go używam i cały czas go mam mega dużo, więc też Wam polecam generalnie ten produkt. Ja w ogóle lubię testować kosmetyki, strasznie lubię testować kosmetyki, więc jak już w ogóle jakaś marka mi wysyła, to jestem jak hell yeah! Zapraszam. Mogę w ogóle zrobić taki odcinek kiedyś, jak dostanę kosmetyki, żeby potestować, I guess. Jak już nałożyłam pudru od zasrania, ponieważ naprawdę musi mi się ten makijaż dzisiaj utrzymywać cały dzień, to wjeżdżamy w piegi. Ja lubię mieć piegi. Mam piegi, ale są one dość niewidoczne teraz, bo nałożyłam po prostu na nie produkty. Więc ja sobie je troszeczkę podrasowywuję jeszcze kredeczką z Benefitu i wjeżdżam sobie tutaj, robię takie kropeczki. Ona jest do brwi, ale ja brwi nie maluję. W sensie maluję, ale tylko jak robię mocniejszy makijaż, czyli na jakieś wyjścia wieczorowe, a tak to tego nie robię, więc użyłam ją do czegoś innego i uważam, że sprawdza się perfekto. Ja tak robię, patrzcie, tak dosłownie zawalę w tę twarz kredką i co wyjdzie, to wyjdzie. Robię taki miszmasz. Uważam, że to jest najważniejsze w robieniu sobie piegów, jeżeli sobie domalowywujecie, żeby one były mega random, bo jak będą równe i będą obok siebie, to będą wyglądać po prostu dziwnie. W sensie, no wiecie, jak piegi. Piegi sobie żyją własnym życiem. Najlepiej robić na za przeproszeniem. Pip! Przepraszam babciu i mamo za to. Używam sobie takiego bronzera z Benefitu, który wszyscy znają. Jak ktoś nie zna, to chyba się nie maluje.
Bo to jest po prostu must have każdej dziewczyny, mam wrażenie, jeżeli chodzi o pierwsze drogie produkty w kosmetyczce. I jego sobie tak nakładam, żeby przyciemnić po prostu trochę jeszcze twarz, żeby mi się tak nie odcinała od ciała. Troszeczkę jeszcze tutaj. I to już robię po pudrze, żeby sobie też nie porobić plam. Tylko jak już jest moja twarz w miarę upudrowana, to ja sobie dodaję tego. Wow! So cute! I wjeżdżamy z utrwalaczem z Charlotte. To jest ten utrwalacz i bez niego nie robię makijażu. Uspójnia całą moją twarz. Jak ja coś mi nie wyjdzie i się nie popsikam, to nagle to wychodzi, więc wjeżdżamy w to. Sorry, ale dzisiaj cały dzień. Cały dzień po prostu moja twarz musi żyć, więc wjeżdżamy w ostatni produkt, którym jest pomadeczka nawilżająca z YSL-a, którą dostałam ostatnio. Robię właśnie niedługo z nią kampanię, więc mega się cieszę. To jest ta pomadka i w ogóle to są te Love Shine, w sensie jak widzieliście te Love Shine pewnie u mnie gdzieś też na profilu, to one są srebrne, a ta jest różowa. Jest taka słodka. I mam odcień 62Y408. Ona jest taka lekko różowa, przede wszystkim jest nawilżająca. Moje usta w tą temperaturę nie są narażone na żaden gruz. I takim cudem za 25 minut muszę być w biurze, więc muszę wyjść dosłownie now. Mój makijaż jest skończony. Tak jakoś. Ale generalnie to jest mój daily makijaż latem. Mega się cieszę, że w końcu to nagrałam, bo bardzo dużo osób się mnie o to pytało. I mam nadzieję, że skorzystacie z moich rad albo nauczycie mnie czegoś w komentarzach. Jeżeli macie jakieś rady odnośnie tego, jak robić makijaż i ja coś robię źle, to też mi napiszcie. Zapomniałam, że jak przypnę spinki na świeżo wysuszone włosy, to mi się odznaczą. Dobra, uciekam, lecę do wszystkich dresscode'owiczów i widzimy się co tydzień na moim kanale.